Chciałabym podkreślić te najważniejsze informacje. Jest to rok wyjątkowy, ponieważ sto procent uczniów uzyskało promocję do klasy programowo wyższej i ukończyli szkołę. Wielkie brawa za wasz sukces. Jest to też wyjątkowy rok, ponieważ w historii szkoły chyba pierwszy raz zdarzyło się, żeby klasa, jedna klasa miała tak wysoką średnią, pięć szesnaście, i dokonała tego klasa czwarta A. Bardzo serdecznie gratuluję. dziewiętnastu uczniów uzyskało średnią pięć i pół. To też jest bardzo duża grupa uczniów, a najwyższą pięć dziewięćdziesiąt jeden osiągnęli uczniowie klasy czwartej B Natan Luz i Damian Osiecki. Gratulowałam i gratuluję również. Wśród uczniów klas ósmych najwyższą średnią uzyskały dziewczęta z klasy czwartej, z ósmej B Aleksandra Muras pięć sześćdziesiąt cztery i Zuzanna Lewandowska pięć dwadzieścia trzy. Wielkie gratulacje. Te uczennice we wtorek na uroczystości miejskiego podsumowania roku szkolnego odebrały z rąk pana wiceburmistrza nagrodę burmistrza miasta Łowicza. Za wysoką średnią gratuluję. Razem z nimi nagrodę burmistrza miasta jako sportowca szkoły otrzymał Michał Kotulski i przepraszam Michała za poprzednią pomyłkę, a jako osobowość szkoły Nadia Winiarek. Wielkie gratulacje. Bardzo się cieszę, że jest mi dane pracować z tak zdolnymi i mądrymi uczniami, ale też z dobrym gronem pedagogicznym, którzy charakteryzują się nie tylko fachową wiedzą i są specjalistami w swojej dziedzinie, ale są ludźmi, którzy pochylają się nad każdym dzieckiem każdego dnia. Za to serdeczne dziękuję. Państwu rodzicom dziękuję za zaangażowanie, za codzienną współpracę, za to, że Państwo dobrze mówicie o szkole, że Państwo dbacie o to, aby wizerunek szkoły w środowisku był jak najlepszy. Dziękuję Państwu. Drodzy uczniowie klas ósmych, bo to ostatni, y, ostatnia uroczystość zakończenia roku w tej szkole. To Wasz ostatni dzień i przed Wami nowe wyzwania, nowe sukcesy. Życzę Wam dostania się do wymarzonej szkoły, którą sobie zaplanowaliście. Abyście spotkali w swoim życiu, na swojej nowej drodze prawdziwych przyjaciół, ludzi, którzy będą z Wami do końca życia. Tego Wam życzę. A wszystkim życzę odpoczynku na czas wakacji, udanego, bezpiecznego pobytu i dużo, dużo słońca. Dziękuję bardzo.